W tym filmie przyjrzymy się, jak utworzyć w testach pytanie typu pojedynczy wybór. W tym celu klikamy w typ pytania pojedynczy wybór albo przeciągamy go na obszar tworzenia pytań, zależnie od tego, co preferujemy. Widzimy domyślny wygląd pytania i aby go edytować, klikamy w jego obszar. Przechodzimy do okienka edycji pytania i jako pierwsze obowiązkowo musimy nadać pytaniu jakiś tytuł. Powiedzmy, że nasz nauczyciel modelowy takie oto pytanie wpisał. Pod spodem szczegóły pytania. Możemy wywołać edytor tekstu Frontera i napisać tutaj jakieś dodatkowe wyjaśnienia, czy wgrać jakiś obrazek, filmik i tak dalej. W tym przypadku nie jest to konieczne, więc schodzimy niżej i widzimy pole odpowiedzi do wyboru. I tutaj wpiszemy odpowiedzi, spośród których uczeń będzie musiał wybrać jedną poprawną odpowiedź. Pamiętajmy, że ten typ pytania, pojedynczy wybór, jest sensowny wyłącznie wtedy, gdy chcemy, aby to potem system sam automatycznie sprawdził poprawność odpowiedzi udzielonej przez ucznia. I teraz wpisujemy kolejne odpowiedzi do wyboru. Jeżeli chcemy ich mieć więcej niż dwie, to tym symbolem plusa dodajemy kolejne. Jeżeli będziemy chcieli którąś usunąć, to możemy to zrobić za pomocą minusa. Powiedzmy, że nasz nauczyciel takie oto odpowiedzi wybrał. I teraz musimy zaznaczyć tą jedną, która będzie poprawna. Więc w kolumnie poprawna zaznaczamy kwadracik przy prawidłowej odpowiedzi, a po prawej stronie wpisujemy liczbę punktów, którą chcemy, aby system przyznał za poprawną odpowiedź. W tym przypadku powiedzmy, że to będzie jeden punkt. I zapisujemy całe pytanie. Pytanie zostało zapisane i widnieje jako pierwsze na liście w naszym teście. Teraz jeszcze tutaj kliknijmy w ten symbol koła i sprawdźmy ustawienia pytania, bo dla każdego typu są one troszeczkę inne. Tutaj mamy pytanie obowiązkowe. Jeżeli chcemy, aby dany uczeń jakąkolwiek odpowiedź udzielił, zanim będzie mógł przejść do kolejnego pytania, to powinniśmy tę opcję zaznaczyć. Wyświetlaj odpowiedzi poziomo zamiast pionowo, jeśli chcemy, oraz jeśli chcemy, żeby system stworzył losowy porządek odpowiedzi do wyboru. Na przykład kiedy się boimy, że uczniowie będą od siebie ściągać, jest to jakieś małe zabezpieczenie. Tutaj niżej możemy wpisać komentarz, który się automatycznie pojawi po sprawdzeniu testu przez system, na przykład jakieś wyjaśnienie, dlaczego właśnie ta odpowiedź, a nie inna jest poprawna, oraz możemy zezwolić na uwagi od ucznia dla każdego pytania, które tworzymy. Zapisujemy ustawienia i możemy uznać, że nasze pierwsze pytanie jest gotowe. Przejdźmy teraz jeszcze do typów pytań lista rozwijana oraz tak, nie. Tworzymy je dokładnie na tej samej zasadzie co pytanie typu pojedynczy wybór. Mamy do dyspozycji dokładnie te same ustawienia, a różnice mają charakter drobny.
I tak dla przykładu wpisaliśmy tutaj dokładnie to samo pytanie, ale jako typ lista rozwijana i w ten sposób wyświetli się ono uczniom. Jest to więc bardziej różnica pewnych preferencji w wyglądzie pytania lub przyzwyczajeń. A z kolei przy typie pytania tak, nie podczas jego edycji system już domyślnie ma wpisane dwie opcje do wyboru tak i nie. Tu nawet więcej opcji nie możemy dodać. No jest to pewnym ułatwieniem, ponieważ dość często formułujemy nasze pytania testowe właśnie w ten sposób. Rzecz jasna musimy też zaznaczyć w tym przypadku, która odpowiedź jest poprawna i ile chcemy za nią przyznać punktów. I takie pytanie również zapisujemy i jest już gotowe. Niemniej w przypadku wszystkich trzech typów pytań, które omówiliśmy w tym filmie, uczeń musi wybrać jedną poprawną odpowiedź spośród przynajmniej dwóch podanych przez nauczyciela. Dziękuję bardzo.